Dzień dobry.
On mi pomoże.
Dzień dobry.
Bardzo dziękuję misji za nominację, tak? Ja się odkuję na nie jeszcze, przyjdzie czas.
Jak nazywał się hotel, w którym koszykarki Polonii nocowały przy okazji meczu w Polkowicach? Przypominałem, że to był pierwszy mecz w sezonie. Dwa punkty, jeśli nie podam żadnych wersji, albo jeden punkcik, jeśli podam A B C.
A B C.
A B C.
Może coś się...
Novotel, Aqua, Accor.
E, Aqua.
Aqua.
Albo Aqua, albo Akor. Pójdę z tym Aqua, bo tam był chyba basen, więc tak.
Aqua? Bardzo dobrze.
A, super.
Novotel.
Nope, it's Aqua, which was number two.
Oh my gosh.
W meczach, z którymi rywalkami w tym sezonie rzuciliśmy przeciwniczkom więcej niż dziesięć celnych rzutów za trzy punkty. To są trzy drużyny.
Ś- e, Śląsk, Wroc,
Masz jeden.
Sosnowiec, e, G T K Gdynia.
Też nie.
Na pewno we Wrocławiu.
Brawo.
E, z, Pozn- z Poznaniem.
To są trzy drużyny jakby to.
I strzelałbym e, G T K Gdynia.
Polkowice?
Uh, Polkowice wasn't one. Nope.
Uh, Wrocław? Uh, Warsaw? Uh, G T K Gdynia?
Nope. Uh, the other two was Poznań and Bydgoszcz.
Uh, Bydgoszcz. Yeah.
Nie. Nie wiem, czy trener obserwuje nasz profil facebookowy, czy nie.
Czytam treści.
Ile osób obserwuje ten profil? Można się pomylić o tysiąc.
Trzy tysiące.
Trochę mało. Możesz się pomylić o tysiąc.
Tysiąc? Jezu, nie wiem.
Strzelaj.
Piętnaście tysięcy?
Fajnie by było. How many people are following Polonia's Facebook page?
Oh my gosh. I don't know. five thousand.
Well, you're pretty close. It's seven thousand seven hundred. Natasza Mak, jak miała około roczną przerwę od koszykówki uniwersyteckiej, zajęła się po prostu zarabianiem pieniędzy.
Mhm.
Poszła do pracy. E, I była A. Trenerem personalnym na siłowni, B. Pracowała w zakładzie drobiarskim, C. Zawodowo grała w pokera.
Nie wiem, pójdę w pokera.
Pokera. No niestety nie.
No to jest <laughs> pewien strzał, ale strzelę w tą najmniej prawdopodobną w zakładzie drobiarskim.
So,
Was it a meat plant? The second one, B. It was B.
yeah, you got it, you got it. Kto w sezonie zasadniczym miał lepszą skuteczność w rzutach za trzy punkty? Loryn Goodwin czy Kamiah Smalls?
Chyba Kamiah Smalls.
Błąd!
Tak myślałem, bo trzeba stawiać na, trzeba stawiać na swoich.
Loryn Goodwin.
Me.
It was you. By three and a half percent. thirty-seven percent to thirty-four.
Loryn.
Loryn o trzy, o trzy i pół procent.
Próbuję za trzy. Nie wiem, czy mi koszula nie pęknie.
Ah.
Było blisko.
I I need the points, so I'll do whatever. I guess I'll shoot a three.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Za trzy.
To leciało w kosza, czy nie? Bo nie zwróciłem uwagi.
Średnio. To się wytnie.
Loryn, you won.
Yeah. Uh-huh.
Three points. So you won this one.
It's because I made the three-pointer.
You won the contest.
Okay, so Ania,
Ania Pawłowska, all right?
Sosna,
Sosna?
and Thea.
Teja.
<laughs> Of course.
All right.
I like the